Siemaneczko, mordeczki, z tej strony kenaj Gaming i no, powracam, powracam i już wam wszystko tłumaczę. Przepraszam, że mnie nie było na YouTubie, ale też na pewno, ja wiem, że już za pierwszym razem tak mówiłem, ale naprawdę obiecuję, że wrócę. Dzisiaj wam wszystko pokażę na, na webapie i proszę, żebyście udostępniali ten film znajomym, no bo to jest powrót. No. Mój skład obecnie wygląda tak, no. Już wam wszystko tłumaczę, no Areoli nie trzeba mówić, Mateusz Paczki z ikoną, ale to już wcześniej mówiliście, w sensie wiedzieliście, Tavernier, no S B C, Rooney S B C, Curtis S B C, Kante szpika, ale Kante najprawdopodobniej odejdzie jutro. Kante czerwony, nie wiem, on nie jest taki zły. Mendy tutaj, Neymar, Mbappe kupieni i Larson z paczki z ikoną Mid lub Prime. Także tak, ym, co? Także, <laughs> więc, yy, no, to jest ławka rezerwowych, to jest dalsza. I najprawdopodobniej jutro po nagrodach na jakieś dziewięćdziesiąt, o przepraszam, dziewięćdziesiąt procent będzie pik z ikoną, tak jest. Zaraz wam wszystko pokażę. Mm, skład o ocenie osiemdziesiąt siedem, no to już mam ukończone. Tu ja nie gram już e, tym. No, dy, o nie, przepraszam, źle to zrobiłem. Moment. Tu był inny zawodnik. Nie gram już Dybalą. I no Kante nie jest aż tak dobry, no. Tu, o. No i mam zrobione, nie gram, no tak to inni to bez sentymentów żadnych, no typowe karty do przepałki. Skład o ocenie osiem sześć. Tu również bez żadnych sentymentów. Skład o ocenie osiemdziesiąt pięć. Tu będę musiał jutro dokupić e, Younesa, ale też raczej bez sentymentów, no. Ci panowie Caputo i Guendouzi zrobieni w zadaniach tygodniowych. Kyle Walker, trafiłem go, no ale nie będę nim grał. Skład o ocenie osiem pięć. I tu się zaczynają kłopoty. No bo jakby tego informu już mam zrobionego, ale jutro będę musiał trafić dobre karty właśnie do przepałki tego. Także, no także mam nadzieję, że trafię, nie? I się uda zrobić paczkę z ikoną. Mm, pika z ikoną, przepraszam. Czekajcie, no bo słyszałem, że kolejny raz tak jest, do, dodatkowe piki znowu.
A w ogóle napiszcie, jak oceniacie wczorajszy mecz Ligi Mistrzów, jak oceni- w sensie, jeśli oglądaliście. A, no, to co? Bardzo dobry piłkarz. To Oliveira. Świetnie wykonał ten rzut wolny w dogrywce z Juventusem. A Borussia Dortmund, no to Haaland, on jest kozakiem według mnie. Po prostu. Moment. Tak jest. Jutro najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt procent jakieś uda mi się zrobić to wyzwanie. Ikona pośrednia lub prime. Także chyba na dziś będziemy kończyć zaraz. Jutro dużo kontentu, no bo i nagrody, i ten pik prawdopodobnie. Także do jutra, no pamiętajcie, udostępniajcie film znajomym. Ja wracam do YouTube'a. Nara.